Cześć, nazywam się Aldona Olenkiewicz, w skrócie Dona Ole. Jestem soulpreneur coachem. Współpracuję z kobietami, które chcą rozpoznać swoją misję życiową, dharmę i znaleźć pomysł na biznes intuicyjny. Dziś chciałabym opowiedzieć Ci trochę więcej o intuicji. Czym w ogóle jest intuicja? Jak można się z nią połączyć? W czym pomaga? Jak podejmować decyzje w oparciu o intuicję? Zacznijmy od tego, czym jest intuicja. Ja lubię mówić, że intuicja to nasza wewnętrzna mądrość. Taki cichy głos, który jeśli skupisz uwagę i stworzysz przestrzeń, możesz usłyszeć. Czasem jest to też uczucie w brzuchu, takie, że niby pozornie jest wszystko ok, ale jednak czujesz, że coś nie gra. Albo ten moment, kiedy czujesz, że tak, coś się pojawiło, co jest dla ciebie ważne. Na przykład chcesz wziąć udział w jakimś kursie, wyjechać na jakąś wycieczkę, zmienić pracę i czujesz, że tak, to jest właśnie to, do czego zaprasza cię twoja dusza, ten głos wewnętrzny. I przez chwilę to słyszysz, ale potem często wkracza racjonalizacja, strach, pojawia się głos umysłu. A rolą umysłu jest to, żeby przede wszystkim zadbać o Twoje bezpieczeństwo. O to, żeby nic Ci się nie stało, żebyś przetrwała. Więc każda zmiana jest dla umysłu potencjalnie niebezpieczna, dlatego że traci wtedy kontrolę, nie wie, co się wydarzy. Dlatego często, mimo tego, że słyszymy ten głos intuicji przez chwilę, potem wkracza głos umysłu i zaczynamy podważać tą decyzję, no i często nic nie zmieniamy. Jak w ogóle jest z tą intuicją? Czy każdy ją ma? Tak, każdy ma intuicję, natomiast niektórzy tracą z nią w życiu połączenie. A w zasadzie większość z nas na jakimś etapie traci połączenie ze swoją intuicją, dlatego że tak byliśmy wychowywani w takim społeczeństwie, gdzie były narzucane autorytety, role, gdzie na przykład chodząc do szkoły mieliśmy słuchać nauczyciela i nie podważać tego, co mówi. Gdzie często w domu byliśmy tak wychowywani, że tak jest, takie zasady przyjmujemy, nie kwestionuj tego, nie podważaj. Więc często nawet jeżeli gdzieś w środku w nas czuliśmy, że coś może nie do końca jest z nami spójne, to nie mieliśmy tej przestrzeni, żeby to wyrazić, żeby tym się podzielić, tylko musieliśmy to stłamsić w sobie, wyciszyć. I tak właśnie krok po kroku traciliśmy połączenie z naszą intuicją.
Czy sprawa stracona? Czy już teraz nie można korzystać ze swojej intuicji? Nie. Połączenie z intuicją jak najbardziej można odbudować. Ale to nie jest tak, że to wydarzy się w ciągu dnia czy tygodnia. Tak naprawdę jest to proces, w którym kluczowe jest to, żeby podjąć decyzję, że w ogóle tak, chcesz zbudować to połączenie ze swoją intuicją. To jest dla Ciebie ważne. Chcesz zobaczyć, jak w ogóle będzie wyglądało Twoje życie, kiedy zaczniesz słyszeć ten głos intuicji. Może jest w Tobie ciekawość, żeby spróbować. I ta ciekawość pomoże Ci podjąć decyzję. Kolejny krok to też stworzenie przestrzeni na to, żeby odbudować relację ze swoją intuicją. Czyli znalezienie czasu i miejsca, gdzie możesz być sama ze sobą i połączyć się ze sobą na głębokim poziomie. Najlepiej, jeżeli jest to taka przestrzeń, którą sobie dajesz codziennie. Ona nie musi być długa. Bardziej chodzi o to, żebyś czuła, że masz ten czas dla siebie, że dajesz sobie uwagę, że zasługujesz na to. I tak krok po kroku można odbudowywać to połączenie z intuicją. Jest jeszcze wiele metod i narzędzi, ale już nie chcę Was dzisiaj w tym filmie nimi zasypywać. Więc to są te pierwsze kroki, od których można zacząć. Decyzja i stworzenie przestrzeni. No ale też pojawia się pytanie, po co w ogóle odbudowywać to połączenie z intuicją? Może to jest właśnie niebezpieczne, może lepiej słyszeć tylko głos umysłu i w ogóle nie sięgać do tego, co w środku. Więc to znowu jest decyzja do podjęcia przez każdego z nas. Czy chcemy korzystać tylko z umysłu, który analizuje, który korzysta z doświadczeń, które są niejako przeszłością albo doświadczeń, o których przeczytał, usłyszał, czyli pochodzą z zewnątrz? Czy chcemy skorzystać też z tego niesamowitego daru, który mamy w sobie, naszego szóstego zmysłu, żeby spojrzeć na rzeczywistość szerzej, żeby otworzyć się na to, co nieoczywiste, na to prowadzenie, na to poczucie płynięcia w życiu, spontaniczności, czasem też chaosu, ale przede wszystkim właśnie takiego połączenia z tą swoją wewnętrzną mądrością. Widać powoli taki trend, że wracamy do tej mądrości wewnętrznej. Einstein chyba powiedział kiedyś coś takiego, że naszym największym darem jest właśnie nasza intuicja, nasza wyobraźnia. A umysł tak naprawdę powinien być naszym sługą. Natomiast zbudowaliśmy społeczeństwo, które jest oparte na słudze zamiast na tym darze.
Dlatego zapraszam Was do tego, żeby zadać sobie pytanie. Czy chcę się otworzyć na więcej? Czy chcę doświadczyć swojej wewnętrznej mądrości? Czy chcę zobaczyć, jak się żyje, kiedy nawiguję moim życiem z poziomu wnętrza? Jestem ciekawa, jak jest u Ciebie. Daj znać w komentarzu.